Siemanko, następny dzień, jest godzina 7, a ja już od 6:30 wstałem, nie mogę spać i powiem szczerze, że mam mega dużo energii, mega dobrze się czuję. No wreszcie po tych kilku dniach męczarni odżywam. Zbieramy się na 7:30 na śniadanko, a ja postanowiłem się troszeczkę poprzechadzać, zobaczyć, jak to wygląda wszystko dookoła. Ogólnie mam taki zamysł, żeby sobie robić cardio właśnie poranne, takie półgodzinne. Siłownia niestety jest tutaj rozwalona, jeszcze nie gotowa, chociaż powiedzieli, że specjalnie dla nas jak najszybciej ją ogarną, ale trudno. Ja mogę sobie robić takie spacerowe cardio, więc codziennie będzie to jakieś pół godzinki. A dzisiaj robię tylko takie 20 minut na rozeznanie. Ja już pojadłem na śniadaniu, oczywiście miszmasz, wszystkiego musiałem spróbować, to jest taki mój styl, najpierw na słono, potem na słodko. Paweł przyłapany na jedzeniu teraz słonego, trzeci talerz.
Trzeci talerz wlatuje.
Ja też zjadłem 3 i powiedziałem tutaj, ogłosiłem wszystkim, że pierwsza część śniadania na razie zakończona, odpocznę 5 minut.
Także delikatne.
<laughs> Ale już myślę, żeby iść spróbować płatki na mleku, których dawno nie jadłem, na przetkanie smaku.
Owsianeczka jest super.
No, owsianeczka.
Do tego płateczki cynamon mamy tutaj.
Namawia mnie. <laughs> Pierwszej trójki nie pokazałem, ale drugą wam pokażę.
Do złego.
Płatki na mleku. To akurat nie wiem do końca, co to jest, ale jakiś dodatek do mleka. Spróbowałem, da się zjeść. A tu niezły miks, owsianka, też na mleku. Ale będzie później toaleta. Po śniadanku teraz czekam na Pawła i lecimy wypróbować haman, czyli taką tradycyjną łaźnię turecką, masaże jakieś tam są między innymi w planie, peeling ciała, nie wiem ile czasu to będzie trwało, ale podobno dosyć długo. Świetnie ma przygotować skórę do opalania, więc idealne dla nas, bo dzisiaj zamierzamy zrobić sunbathing i nie tylko dzisiaj oczywiście. Ja muszę się pozbyć tego dziadostwa z rąk, liczę na to, że te krostki się wypalą, wrócę z piękną opalenizną. Ogólnie liczę też na to, że bronzer mi do końca <laughs> zdrapią ze skóry. <laughs> Dobra, Marcin wjeżdża na baseny. Poleciała w tym momencie sauna, dopiero na jutro ustawiłem się na masaże, hamany, te inne bajery, a teraz wjeżdża na baseny nowy zawodnik. <laughs>
Jezu, Boż, kurwa, ty zawału prawie dostałem. Co to za bestia tutaj się wyłoniła?
4 serie, 4 baseny, 4 powtórzenia. Lecimy, zapraszam do ćwiczenia.
Proszę Państwa, The Second, Michael Phelps szykuje się właśnie do zawodów.
Rozgrzeweczka w basenie publicznym.
30 basenów pod wodą na rozgrzeweczkę, oczywiście bez wynurzenia.
Właśnie skończyłem pierwszą serię.
Motylki rosną, nogi chude, jak to wiadomo, jak to u takich ludzi, jak to w tym sporcie, ale ogolone.
Ale wygolone. Mały poślizg.
Mały poślizg. Mały to nie jest poślizg, tylko tam wiesz, między dwójkami. <laughs>
O, popływane. Miała być plaża, w końcu skończyliśmy na basenie. Zrobiłem parę naście małych basenów. Wyleżałem się na słońcu. I powiem wam, że w sumie od rana aktywnie, bo był delikatny spacer na czczo, później była sauna, kilka wejść. Teraz basen, pora na lunch. Idziemy tak od razu z basenu. Oczywiście, żeby nie było, jest koszuleczka. Słuchajcie, w tym momencie to już nawet warzywka wjeżdżają na talerzyk. Mają bardzo dobre oliwki, pewnie jakieś miejscowe. Mięsko, które wcześniej przetestowałem. Tutejszy jakiś chlebek, w środku jest, nie wiem co dokładnie, chyba ziemniaczek, ale powiem wam, że bardzo dobre. Mniej więcej tak samo wyglądał mój pierwszy talerzyk, tylko troszkę inne warzywka. Także już trochę spokojniej, jestem nasycony. Do tego dużo wody, dużo piwa. <laughs> No i sikielafon zakończę sobie deserkiem, tak, owoce i te rzeczy takie troszeczkę cięższe.
Kurde, ale widoczki mamy tutaj w Turcji. O kurna. To są widoczki. Ja pierdzielę, no, ty jest człowieku.
Okej, jesteśmy już po opalaniu. Powiem wam, że ja tu wyglądam już na ciemnego z powrotem. Najpierw wymyłem się mocno z bronzera, była sauna, wszystko zeszło, a teraz słońce już naturalną opaleniznę elegancko robi. Myślę, że nawet nie będę jakoś bardzo czerwony, bo wszystko wygląda, że ładnie się przyjmuje. Także sztosio, brzuszek już wywalony, najedzony, nawet lody były podjedzone. Prawdziwe wakacje naprawdę się zaczęły. Słuchajcie, ogólnie jest dużo jedzone, dużo pite. Powiem wam, jak teraz suplementację sobie wrzuciłem. BPC 157 rano na czczo, na brzuszek, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało. A tutaj mam tak, enzymy trawienne, berberynę, maślan sodu, kolejne enzymy trawienne i chrom. I to wlatuje przed śniadankiem, codziennie rano. Następnie multiwitamina, cystone, urosept i ten mały agent to jest heparegen, czyli na wątrobę jeszcze wrzucam. A tutaj booster testosteronu, to wszystko razem z innymi suplami do śniadania. Czyli to przed śniadaniem, to podczas albo po. A tutaj przy okazji mam bilecik na hamam, który sobie umówiłem na dzisiaj. Zobaczymy, co to za przyjemności mnie czekają, albo nieprzyjemności. <laughs> Wczoraj wieczorem było popite trochę browarów, bęben wywaliło, pojedzone oczywiście, powiem wam, było ciężko, ale budzę się samoczynnie o godzinie 6, już nie mogę spać. Tu jest godzina do przodu, czyli tak jakby była godzina 7. Umówiłem się na 6:30 z Pawłem, że pójdziemy sobie zrobić taką kardioszkę spacerową, także właśnie się zbieram, idę po niego.
I tak sobie idziemy, wschód słońca ładny jest.
Udajemy, że jesteśmy fit.
Udajemy, że jesteśmy fit. <laughs> To jest dobre słowo.
Godzina 6:30.
Nie no, robimy miejsce na śniadanie.
Powinniśmy spać.
Ale tak, no nie jesteśmy normalni. Ale żeby nie było, to sami się obudziliśmy. To nie tak, że budzik o 6 i biegniemy. Po prostu. Nie śpimy.
Dla sportu, dla zdrowia, żeby się rozruszać troszeczkę.
Pamiętaj, że w Polsce jest godzina do przodu i wiesz, może dlatego tak.
Godzina do przodu czy do tyłu? U nas 6:30, to tam 5:30.
Do tyłu. Czyli my...
U nich 5:30.
No faktycznie.
Tam jeszcze wszyscy śpią.
No to ja nie wiem. Pogmatwałem wszystko. <laughs> Siemanko, wracam właśnie ze spa. Miałem peeling całego ciała i masaż w olejkach. Olejek się jeszcze wchłania. Powiem wam, że całkiem fajnie, ale i tak ten hotel ma wiele zastrzeżeń. Oj, wiele. Jedno dziecko w masce.
Çek çek.
Cyk, cyk. Yo, yo.
Türk müsün abi?
Siemanko, siemanko. Wybraliśmy się na zwiedzanie Bodrum, tym razem do centrum. Jesteśmy w porcie. Za mną jachciki. Tam gdzieś w tle też nasz hotel z drugiej strony. I uderzamy na zameczek, bo jest tutaj podobno taką główną atrakcją. Jest mega gorąco, mam nadzieję, że się nie spalę do końca, posmarowany delikatnie oliwką. Tfu, co ja gadam, oliwką, olejkiem takim mleczkiem 30, żeby się nie zjarać przesadnie. Dobra, lecimy dalej. Na razie jest bardzo ładnie. Tutaj już takie konkretne stateczki. Nie wiem, jak się na to mówi, jakieś katamarany może, czy coś takiego. No i dotarliśmy do zamku. Na razie nie wygląda, znaczy szczerze wygląda na wielki, ale nie robi takiego wrażenia na pewno w aparacie jak na żywo. Taka sama kolumna ma z 15 metrów, może 10, dobra. Bilety 120 lirów od głowy. No nie jest tanio, zobaczymy, czy warto, podobno dosyć długo się zwiedza. Do vlogusia, Pawełku, komentarzyk jakiś?
Komentarzyk, jestem tak zmęczony, retencja wody, jakbym pojechał do Afryki, to pewnie 3 wioski bym nawodnił. To taki jest komentarz.
Nawodniony jak wielbłąd. Statek? Oczywiście znajdujemy się nadal na zamku. O kurczę. That's nice.
No, jakiś filmik tutaj złapać, bo naprawdę no jest co obejrzeć tutaj, stojąc na górze tego zamku, nie? Po Bodrum spacerowo, centrum, te sprawy. Szukamy jakichś lokalsów, jakichś knajpek, gdzie zjemy
Forma życia. Betoniary.
coś takiego typowo tureckiego. Zachodzimy, pytamy o ceny, co to jest i tak dalej. Właśnie specjalnie szukamy czegoś, co nie jest takie, wiecie, fancy, tylko coś typowo takiego, czego nie znajdziemy na Google na przykład, nie?
Takie lekko obskurna knajpka od lokalsów, od gościa, który nie mówi po angielsku. 3-4 stoliki tak naprawdę w cudzysłowie brudne z ceratą, jak kiedyś u babci. I tak naprawdę czegoś takiego szukamy.
Dokładnie. To jest nam potrzebne dopiero na jutro, ale dzisiaj się rozeznajemy w temacie i ogólnie to zjarało nas dzisiaj słońce. Wrócimy jak prawdziwe Turki. Byliśmy na zameczku jeszcze. No długa przeprawa, naprawdę.
W Starbucksie jeszcze kaweczkę zahaczyli.
Nogi. Tak jest, która się okazała o połowę tańsza niż w Polsce. To też jest ciekawe. A na przykład alkohole tutaj są mega drogie. Trzykrotnie droższe niż w Polsce.
Trzykrotnie, droższe.
Trzykrotnie. Ogólnie na barze nie rozumieją nazw drinków, nie rozumieją nazw trunków, nie wiedzą, co to Jagermeister. No to jest po prostu porażka akurat. No ale cóż, jakoś sobie radzimy. Kulturyści mało pijący, ale dzisiaj zamierzamy sobie poradzić. Jak nie, to wchodzimy za bar i sami się obsługujemy.
No proste, że tak, jak zawsze.
No, bo mamy co świętować cały czas, nie?
<laughs> Mamy coś świętować.
No, do zobaczenia w kolejnym wejściu. A teraz idziemy na szamkę, kolację.
Odciąć się. <laughs>
<laughs> Ja się trochę ogoliłem, nie? Już trochę mniejszy turas ze mnie.
No tam ze wschodu przyjechały dziewczyny, no to może jakąś zachachmęcisz.
<laughs>
Turkish accent.
Spacerujemy sobie po Bodrumie i szukamy takiego kebaba z prawdziwego zdarzenia.
Kebaba z prawdziwego zdarzenia.
Z taką wielką pajdą.
Barani. Na razie to kurczaka mają takie wielkie 2 kilo na patyku.
Ale <laughs> właśnie, jakieś malutkie, kurczę, co to jest w ogóle? A my szukamy takiej, wiecie, wielkiej, kurde, rury mięcha.
Gdzie 3 kozy nałożyli.
Trzy kozy upchane, sklejone. Tasak potrzebują do tego metrowy, żeby to skroić. I tego szukamy i mamy nadzieję, że znajdziemy.
Kebab 2 kilo mięcha w picie.
<laughs> Poproszę tego kebaba.
<laughs> Żeby wykarmić dwóch turystów.
Ale którego pan zamawia?
No całego.
Całego tego, całego. <laughs> Dawaj pan cały ruszt.
Który dla pana? Każdy.
Może być.
I 50.
To ile wydać?
Sprawdzimy sobie szanki.
35.
Testujemy lokalną cukiernię. Kupiliśmy jakieś takie ciasto. Myśleliśmy, że z makiem, ale nie wiemy do końca, co tam w środku jest. Takie ciastko, wielkości dłoni, nawet mniejsze, waży kurwa z pół kilo.
No ja to bym biceps by tym spompował, wiesz.
<laughs>
<laughs>
Pawełek nie wytrzymał. Stwierdził, że musi zamówić, bo znaleźliśmy wreszcie takiego donera, że ma typowy lamp.
A patrz, przypineczka, patrz, przypineczkę robimy, przypineczkę.
<laughs> No, definicja się zgadza.
Orzeszki wychodzą jeszcze. Dobra, chłopaki.
Czyli dalej
8 zł w przeliczeniu taki kebab.
trzeba dalej uzupełniać. <laughs> No i co, udało się znaleźć kepsona. Baraninka. Pawełek wcina.
Dobry.
Na nasze jakieś 8-9 zł. Oczywiście tutaj u lokalców.
8 zł.
No i ja też miałem okazję spróbować tutaj samo mięsko, chętnie bardzo bardzo.
Widziałem, że to masz same mięsko, spróbuj sobie. Proszę bardzo, niech idzie. W łapki.
Czuć faktycznie, że to jest prawdziwe mięsko. Także
Kebabik po lodziku jest ok.
dajcie lajki, my dajemy. Tak, przed chwilą były jedzone lody, kosztowane standardowo. No dzisiaj tak się pobujamy, pokosztujemy sobie jakichś lokalnych rzeczy, których no w hotelu albo nie ma, albo są po prostu słabej jakości. Wchodziliśmy właśnie do Bodrum Oasis, to jest takie duże centrum tutaj handlowe.
Albo siebie.
I wyobraźcie sobie, że stoi normalnie ochroniarz i przepuszcza przez bramki.
Jak na lotnisku, jak na lotnisku.
Jak na lotnisku normalnie sprawdzają torby. Z jednej strony fajnie, no bo tak bezpiecznie się człowiek może czuć, no nie?
No i sprawdzają, czy przypadkiem w ryżu z kurczakiem nie masz za dużo oliwy.
Na przykład. Czy dieta jest dobrze trzymana?
Także robią check dla kulturystów, tak, tak.
No i oczywiście zdążył nam przypiąć gałę, jak nas zobaczył i się zapytał, skąd jesteśmy.
A my mówimy, że z Gold's Gymu.
Autografu nie dostał jeszcze.
Na Venice Beach. <laughs> From USA.
That's right. Ogarnijcie, jak McDonald's wygląda, jakby się zatrzymał w latach 90. Pawełku, co tam wziąłeś? O kurde.
McFlurry, pierwszy mi dał do wyboru Manama, coś okazało, że chodziło o M&M'sy, a drugi Blackberry.
<laughs>
<laughs> No chyba zwykłe lody z sosem, tak jak mam być szczery, także tyle.
I Blackberry wierzy. Tyle w temacie.
Nie wiem, tyle w temacie.
Są jakieś tam inne burgery, ale ogólnie wszystko wygląda jak za PRL-u. Siedliśmy na chwilę w McDonaldzie i nie zgadniecie, kogo spotkałem. Zwycięzcę mojej kategorii z zawodów. <laughs> Wcina sobie burgery, chilluje sobie w maku. <laughs> Chyba ze swoją żoną bądź dziewczyną. Także śmiesznie, fajnie. Obczajka, co tu jest ciekawego? Co tam masz fajnego?
Ty pudding człowieku, ty i gęsty jakiś.
Co, lata?
No, nie lata, ty.
Nie lata?
Jakby na skrobi, dobry.
Kurde. A makro?
Makro, 60 gramów białka, 5 gramów metanobolu.
Co na pewno.
<laughs>
<laughs> Ale powiem wam, że ciekawie, ciekawie. Na przykład to mi się podoba. Zobaczcie, jak u nas margaryna zapakowana.
Przyprawa Filadelfia czy coś, ty.
Tutaj wiadomo.
A to wygląda jak ogórki kiszone jakieś.
A to jest pasta z sezamu, nie?
Olej.
Taka, no wiadomo, chałwy.
A zobacz tu na przykład takie macie.
Zobaczcie, cena na przykład takiej chałwy 20 lirów, to jest na nasze, no nie wiem, tam 6-7 zł, nie?
Ja zacznę na przykład taki blok z daktyli i orzechów włoskich. W ogóle.
Też fajne rzeczy.
Takie twarde, bo no.
Fajne rzeczy. My już po jedzeniu, po kebabie, ale zawsze nam się podobają takie rzeczy w sklepie nowe. Kulturyści mają obsesję zobaczyć, dotknąć makro.
Chodzą, makro sprawdzają.
Ja sobie nabrałem jakichś słodyczy, których nie ma u nas dostępnych, żeby sobie gdzieś tam wciapnąć. O, to mi się podoba też, nie? Wam też na pewno.
Bierz po kolei, dobra.
Wpadamy do alkoholowego i przez przypadek spotykamy Daniela. <laughs> Przez przypadek. I on od razu mówi, no nie tylko tu się mogliśmy spotkać, tak? No, poprzedniego zawodnika w Maku, Daniela w alkoholowym. Ceny alkoholu są kosmiczne ogólnie. No i tak to właśnie wygląda ten świat bodybuildingu, kurczę. Jednego zawodnika w McDonaldzie, drugiego w alkoholowym. Tak właśnie wygląda życie po zawodach. Spuchnięte kostki. Wcale to nie jest takie proste, jak się wydaje, że już wakacje, żarcie, wszystko elegancko. Z trawieniem też nie jest najlepiej, bo jak się zaczyna potem znowu dużo jeść, wszystkiego człowiek chce spróbować. Jest po prostu ciężko. Dobra, wracamy po długiej wyprawie. Wczoraj 20 tysięcy kroków, dzisiaj strzeliło 15 tysięcy. Musimy się ruszać właśnie, żeby nie zrobić z siebie już do końca takiej boi pływającej tylko na wodzie. A to moje zdobycze, jakieś cuksy, ciastki, których nigdy nie miałem okazji widzieć, próbować. Zaraz będą wciągane zapewne. Do Polski raczej nie dotrą. <laughs> Dzisiaj trochę zwariowaliśmy, nabijamy kroki, robimy rekordy. Byliśmy już na kolacji, na dinerze, a po dinerze od razu iść na miasto znowu. No cóż, korzystamy. Serio, naszym celem będzie nabicie dzisiaj
Red Bull doda ci skrzydeł, ale będę miał plecy po tym takie, że takie lotnisko, że vacuuma nie będę musiał robić.
i wszystko w tym temacie.
Wszystko w temacie, 30 tysięcy kroków dzisiaj musi paść, bo ja muszę jeść.
Łyka kradnę i dokładam się do tego wyzwania oczywiście.
No.
Jesteśmy na głowę 30K.
A jak?
Siemanko, dwa prosiaki pozdrawiają.
Dwa prosiaki.
Na twarzy spuchnięci, jak po, nie wiem, 4 dniach chlania.
Tak jak nigdy. <laughs> Bez snu.
<laughs> O, kapota.
Ojej.
Dobrze, że coś jeszcze się trzyma definicja.
O. W Afryce ósmy cud świata.
Okej, spacerek uskuteczniamy od rana. Stwierdziliśmy, że łącznie to tak między 20 i 25 kilo gdzieś jest nas więcej.
Także
<laughs> Cała woda z Afryki gdzieś <laughs> ulokowana u nas.
w Afryce, byśmy polecieli teraz do Afryki, to ósmy cud świata byłby. Czciliby nas tam, człowieku, z pięć plemień byśmy tam nawodnili. Jakby z nas wodę zaczęli spuszczać.
No kapota, po twarzach widać, co się dzieje, kurczę.
Plemion, jakiś plemień, człowieku, już nawet mi się słowa mego.
No
Analfabeta przyjechał, tak.
jeszcze zaspani jesteśmy. Walczymy, wczoraj 25 tysięcy kroków pękło, a dzisiaj to lecimy tak sobie 20-30 minut pospacerować rano na czczo przed śniadaniem, po to, żeby zrobić miejsce na kolejne doładowanie kaloryczne. <laughs>
W lodówce pełno słodyczy ichniejszych tutaj, także trzeba już pójść.
O, powiem wam, to są ciężkie czasy takie po zawodach, naprawdę. Chyba to jest najcięższy moment <laughs> dla naszego organizmu.
Człowiek sam nawet nie wie, co robić, czy jeść, czy być fit, czy chodzić, robić kroki, trenować.
Dokładnie.
Spoko foteczka ten.
Poczekaj, bo menu tutaj pokazuje.
Tu główne danie dla dziewcząt.
Tutaj kurs wymiany. Główne danie dla dziewcząt, zapakowane elegancko.
Główne danie do wzięcia. Biją się u nas w resorcie, kolejki się ustawia.
A
No nic dziwnego, co tu dużo mówić.
no dobra, dobra, już wystarczy tej reklamy, zareklamowany jesteś. Tu jest główne danie, ale już dla dziczków takich, nie dla dziewcząt.
Dwa kebaby, kenefe, dwa ajrany, o.
Będziemy testować. Oczywiście ajranik do zapijania. Zobaczcie, jak to wygląda. To nie jest taka tradycyjna pita, tylko taki, ale mięso właśnie
A mięso, zobaczcie, jest z szaszłyka, jest w całości nabijane na szaszłyk, smażone na grillu, pieczone raczej i dopiero zawijane w tym lawaszu.
wrzucone do środka. Ciekawe. No i on jest troszeczkę pikantny. Znaczy to mięso jest pikantne i dlatego mamy do przepoi jogurcik, nie? Zdrówko, znaczy zdrówko. <laughs> Zdrówko też, ale smacznego.
Zdróweczko smacznego.
Siemanko mordeczki, pozdrawiamy z Turcji i będziemy się z wami żegnać, no.
Dwa spalone Abdule, jeden nie do poznania, spuchnięta kichawa, chyba rekord Guinnessa.
Jeden nie do Poznania, drugi do Warszawy i lecimy do Polski dzisiaj. Ogólnie misja wykonana, zaliczona, sukces, tak, wieziemy ze sobą fajne statuetki, a najważniejsze, że wieziemy ze sobą fajne wspomnienia, nie?
I masę życia.
Masa życia.
Dosłownie 10 kilo chyba to na plusie jest taki.
Nie wiemy, ile jesteśmy na plusie, ale kurde.
Bo to na zmianę, szybka redukcja na saunie, 3 kilo w dół, później szybka masa na knajpie plus 5 kilo do góry. Patrząc po nosie, to ja chyba mam masę życia jednak zrobiłem ze 105 chyba tam zrobiłem.
No, twarz całkiem inna, kurde.
Ja tam przyjadę, a tam nikt mnie nie pozna.
<laughs>
Tam, tak dla dziewczyny pojadą nam powie, o kurwa policja, halo, Jezu, coś tam, złodziej.
Co to kurde za ziomuś przyjechał? Co jest grane?
Łobuz jak bandyta, bandyta i cham.
<laughs> Bandyta i han, no.
No.
Także łącznie myślimy, że ze 20 kilo nas więcej.
Także do retencji wody nie potrzeba hormonu, pamiętajcie, stara zasada. Można wyglądać jakbyś był 15 jednostek hormonu bez hormonu, no można, no jak to nie, jak tak.
Żaden problem.
Żaden problem.
Na wakacjach nawet jak jest mega gorąco, żaden problem. Czyli to też jest taki mały sukces, potwierdzamy regułę.
Można być opalonym bez melanotanu? No można, no jak to nie można, jak można, no.
O, kolejny, kolejny. Przełamujemy mity.
<laughs> Na moje mity.
<laughs>
O.
Oj, ale Red Bull nie dodał skrzydeł, plecy nadal mam słabe, także niestety nie polecam.
No.
Nawet turecki Red Bull nie pomoże.
Ja za to mam takie plecy, że jak przepłynę się pół basenu, to potem nie mogę się podrapać po tyłku.
No, czworoboczny tak spompowany, że nie widać łopatek.
Łopatek to nigdy nie było <laughs> widać u mnie.
Nie było widać. Ale łysina już się pojawia, także uważajcie, pamiętajcie.
Okej, no. Nie, łysinka to siedzi jak zła.
No, jak zła.
<laughs>
No, w Turcji rozeznał się z przeszczepem, także już tutaj będzie z jaj będzie przeszczep robił na głowę.
Żadnego przeszczepu nie będzie. Nic tu nie będzie przeszczepiane, ja nadrabiam owłosieniem nareszcie ciała, jeszcze nie wyrosło, ale już jest w trakcie.
<laughs> No, już mu włosy zaczęły wyrastać.
Dobra, Pawełku, musimy się ładnie pożegnać. <laughs>
<laughs> Ładnie się pożegnać, jakiś bicepsik.
No dawaj.
Przodek.
Ładnie się pożegnaj.
Czekaj, wakuuma bym zrobił, ale się nażarłem. Czekaj, zrobię.
Nie, wakuuma nie rób, bo jesteś w wodzie, no co będziesz robił? Nie będzie widać. Ale zassał, musicie mi uwierzyć na słowo.
Zassany mu brzuch. O Jezu, oddech straciłem, Boże.
<laughs>
Kondycja zero. Cardio wlatuje, formę trzeba robić, ale ja to...
Cardio, nasze cardio dzisiaj wygląda tak, że po prostu siedzimy w basenie i to jest nasze cardio.
I to jest nasze cardio.
<laughs> Dobra, dziękujemy wam bardzo za uwagę, polecamy się na przyszłość, tam wiecie, gdzie trzeba wchodzić na te media i klikać co trzeba, wiecie co klikać i wiecie co robić.
No. Ja. Media społecznościowe, no. Zrzutkę można zrobić tutaj na te sterydiany, bo to wiecie jak to jest, ciężkie czasy.
No, masa idzie teraz w planie, u Pawełka to sporo kilogramów do zrobienia jeszcze będzie.
No, pewnie zdyszka do góry na przyszły rok, no im więcej, tym lepiej, jak to powtarza, no jak to mówi Mateusz Lewandowski, trzeba dojebać tak, żeby się nie rozjebać.
Jak retencja zejdzie już. O, i tymi oto właśnie słowami kończymy naszego vloga wakacyjnego. Albo jeszcze jakieś tam przybitki będą, ale ogólnie, no to co, zajebista przygoda, nie?
Zajebista przygoda, ja to jeszcze kebaba zahaczył Turasa na mieście.
O, kebabów pojedlimy.
No, żółwio.
Dobra, my zbijamy żółwika. Trzymajcie się.
Strzałeczka, trzymajcie się, pozdrawiamy.